Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends, a może raczej serii, pierwszej serii zatytułowanej Przeprawa przez Cursed City. Zobaczymy, czy będziecie mieli ochotę takie coś oglądać, znaczy, znaczy ja zobaczę w komentarzach, słuchajcie, mam nadzieję. I może taką sobie tutaj serię skonstruujemy, tak co odcinek będę wam relacjonował, gdzie idę, jak idę, dlaczego tam idę i będziemy patrzeć, obserwować, gdzie mnie zastopuje, no bo jak mnie mam taki moment nastąpi tutaj, słuchajcie, wtedy będzie trzeba kombinować, czy kogoś tutaj ulepszyć, czy kogoś tutaj zrobić, przerobić, czy może iść drugą stroną. No to wszystko przed nami, dajcie znać w komentarzu, czy mie-, macie ochotę na taką seryjkę tutaj na, na, na tym kanale, żeby to wszystko obserwować, takie moje poczynania pierwsze w tym przeklętym mieście. Tutaj wam wyświetlę aktualnie, słuchajcie, jak sobie wczoraj poradziłem, bo yy, jak możemy tutaj za-, zaobserwować, jak wejdziemy na miasto, no to wybrałem taką ścieżkę. Poszedłem sobie tutaj, słuchajcie, dołem, yy, od C dwa, C siedem, pyk, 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 bumalka po drodze, później lekki zakręt i skierowałem się na kolejno-, na kolejnego bossa, który trzymał klucz. Który trzymał klucz, więc możecie, że jeden, możecie zobaczyć, że jeden na trzy tu już jest zrobione. Ja tak naprawdę w nieświadomości, w nieświadomości, słuchajcie, robiłem na poziomie hard. I tak będę robił to na razie na poziomie hard, zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Na razie wydało mi się, no tutaj w tym, y, Cobble Markecie, dość te, te fale, wiecie, ja, ja mam tak, że ja na razie to wszystko przy-, po prostu puszczam na auto. Jak zaczną się problemy, no to będziemy kombinować z m-, m-, manualem, tak? No mam nadzieję, że na tym etapie rzeczywiście nie natrafimy na jako takie problemy. No zobaczymy dzisiaj, tak? Zobaczymy dzisiaj w tym odcinku. Na koniec jeszcze mam dla Was otworzenie takich dziesięciu niebiesiutkich szardzików. Przetestujemy, czy wyleci jeden, jeden plus jeden, słuchajcie, no. Kto wie, kto wie, może się poszczęści, może się poszczęści. No i tak, ja sobie tak, y, plan jest dzisiaj taki, następujący, słuchajcie, następujący. Chcę sobie iść tutaj, skręcić na C dwadzieścia cztery, tak jest, no C dziewiętnaście odwiedzimy, C dwadzieścia cztery to będzie drugi kluczyk i trzecim kluczykiem pokonamy sobie tego oto bossa. Później z C dziewiętnaście pójdziemy sobie na kolejnego bossa i pyk, i pyk, i skręcamy tutaj w tą stronę. I to będzie ile jak na razie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem, bo tutaj jako takiego wyboru nie ma. Tutaj kierujemy się tą ścieżką, no i odwiedzimy tą, jak to się nazywa? Dead Rise. No, Dead Rise odwiedzimy i zobaczymy, co tu słychać. Chyba że, no tak, tutaj skręcimy jeszcze na Ascenda. Dobra, zobaczmy, te fale jak na razie nie sprawiały jako takiego, e, mi problemów, więc No, nawet słuchajcie, sobie dam tutaj go na atak, zrzucimy tak, może być elwa, a nawet niech będzie tak, o niech będzie tak. I po prostu niech lecą. Ja myślę, że tutaj Septimus sobie z tym wszystkim poradzi. Yy, swoją drogą, jak wam się jak na razie podoba, yy, słuchajcie, to, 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 to Cursed City całe. Co sądzicie? Mi, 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 mi powiem, że podeszło. Taki, wiecie, nowy kontencik, takie coś, coś, coś nowego, zawsze jakieś nagrody za darmożkę się przygarnie. Także fajnie, no jeszcze ta mityczna postać też motywuje do tego, żeby jakoś tutaj właśnie to robić, tak? No, Septimus jak, do, jak, jak, jak do, doszło do jego tury, no to tutaj zrobił swoje, zrobił to, co miał, to, co miał zrobić. Jeszcze artaczek. Pyk, pyk, pyk i pyk. No i pozamiatane, dobra, i mamy. Lecimy dalej, lecimy dalej i tutaj mamy pierwszą taką C dwadzieścia cztery, że potrzeba nam trzy gwiazdek. No ja, ja patrzyłem, patrzyłem tam w przyszłość, słuchajcie, wró-, wróżbici mówili, że nie zawsze niestety sobie poradzę, słuchajcie, nie zawsze będzie tych gwiazdek, także trzeba, trzeba będzie coś tam pokombinować. Wrzucimy sobie defense, yy, następująco, a tutaj w Doom Tower on daje, ten też daje w Doom Tower, mm, ten daje we wszystkich bitwach. Możemy tutaj jego też wrzucić, choć on nie do końca jest jeszcze zrobiony i niech lecą, niech lecą, niech robią swoje. Wszystko jest tak, jak być powinno, także yy, nie ma co tutaj przedłużać i się zastanawiać, bo te fale, jak widzicie, nie sprawiają też dużo problemów. Raczej są to szybciutka, szybciutka tutaj jest, jest przeprawa przez te, ten Cobble Market, tak? No, no i, i, i tak, także, no ale nie będę tu przy, przyspieszał czasu, o tutaj nas ten gagatek zatrzyma, chyba że dojdzie do tury Helikata, żeby ten block damage zignorował, o, ale nie starczyło niestety, nie starczyło niestety, także chwilę tutaj sobie popatrzymy właśnie niestety <laughs> na, taki, na takiego gagatka Templariusza, który nas zatrzyma. No, ale dobra, lecimy dalej. Tutaj na fali, na fale takie widzicie, tutaj są te, te nowsze czempiony ogólnie postawione, tak jak widzicie, przed chwilą był ten Ma, Ma, Malkit, Mal, nie, nie pamiętam, ostatnio go wylosowałem pierwszy raz, także o nim mowa. No i tutaj mamy, słuchajcie, mityczne czarmy. Mityczne czarmy do, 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 do użycia w Forge'u, także może na koniec odcineczka też sobie coś tam użyjemy, chociaż myślę, że na razie to zatrzymam i nie będę wam tutaj zabierał y, dużo czasu. Tutaj mamy połączenie, słuchajcie, Magma Dragona i Ice Golema. Ja myślę, że tutaj akurat dob-, dobrze, że mamy takiego gniszaka. Puścimy tutaj kantrę. Czym, czy trzeba mi accuracy? Zostańmy ze speedem, zostańmy ze speedem. Niech będzie kantra, może być jeszcze Skull Crusher, chociaż nie wiem, czy on nie jest rozebrany, ale zobaczymy, zobaczymy. Auto, tak jak mówię, i, i jak, jakby były jakieś problemy, no to będziemy się wtedy zastanawiali. Wczoraj, wczoraj jak widzieliście te tamte mm, wczorajsze te, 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 te screeny z bossów, no to nie było rzeczywiście problemów, żeby, żeby, żeby to przejść, yy, bo tu stosunkowo dość niskie levele mają jeszcze te, te bossy. Zobaczymy na, na tych kolejnych wyspach, tak? No to w końcu hard level, także dlatego myślę, że gdzieś tam, gdzieś tam coś, coś mnie zatrzyma po drodze, no nie? Yy, no choćby te ascendy, te, nie, te Awaken, nie, nie ascendy, Awaken mnie, mnie zatrzyma, bo tam patrzyłem, że gdzieś tam trzeba było dwadzieścia, dwadzieścia gwiazdek, ja patrzyłem tam czempionów biednie z, z tych frakcji, które, te, które tam trzeba. Także tak, no tu widzicie, nawet z tym, z dwoma stojącymi minionami ten Ice Golem nas jako tako nie bije. Magma Dragon też. No, także ja myślę, że tutaj za chwilę będzie, za chwilę będzie ko-, końcóweczka, za chwilę będzie końcóweczka. Magma Dragon już na podłodze. Został Ice Golemik, który też już obrywa jeden minion do końca. Próbuję jeszcze coś tutaj wykrzesać z siebie, ale myślę, że nic z tego. Husk kończy robotę i mamy, słuchajcie, nowe sety i widok bardzo ładny, bo mamy sety, ten, który, na, na którym zależy mi bardziej, tak? Zobaczmy, czy tu jakieś crit rate, crit damage są. Zobaczmy na rękawiczki, no tu już gorzej, tu już gorzej, mamy H P, nic ciekawego, a tutaj niestety nie mamy ani crit rate'a, ani crit damage'a, no niestety. No niestety, a tu z atakiem z kolei. No także nie, tutaj co do artefaktów, no to takie, takie średnie zdobycze. I tutaj z kolei mamy Spiderka i mamy Dragona. I tutaj już bardzo ograniczona tak naprawdę liczba postaci, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo powiem wam, że yy, czy to, to nie będzie się jako Dungeons liczyło, no to będzie problem. Będzie problem nawet z aurą tak naprawdę. Bo ja sobie ich raczej dam, chyba że on raczej jest na golasa. Raczej jest na golasa. Tak. Dobrze, więc no, no trudno. No pójdziemy, pójdziemy tak, pójdziemy tak, weźmiemy Allure, ona, ona też w faction y, kryptach ma. No nic. Niech lecą, niech lecą tak. Niech lecą tak, jak, ja, tak jak mówię, na razie wszystko auto.
Automaniak. No ale przynajmniej tutaj damage raczej będzie też. Problem raczej będzie też z tymi freezami, może jakieś, wiecie, no tutaj do, dobrze mieć jest heal reduction na tego yy, yy, Spidera, bo tutaj, no Dragon tutaj nie, nie, nie trzyma, że tak powiem, fasonu, więc zaraz myślę, że jak Royal Guard będzie miał turę, o, to jednak jeszcze zabraknie. Zabraknie, ale tutaj y, y, Rotos potężne hity i za chwilę myślę, że zakończymy też imprezę z, ze Spiderem. Jak widzicie, no nie, nie ma tutaj takich jak, jako takich problemów. No nie. Nie ma jako takich problemów i proszę, z, z wysyp złota, wysyp złota, tylko tym razem tego bardziej, tego setu Sonic, więc zobaczymy, czy to tu, co czy tu będzie, chociaż wiadomo, że najpierw sprawdzę to, accuracy, no niestety, no niestety. Tutaj mamy flat H P, ataki, no też nie za ciekawie. Yy, crit rate z H P z resistem. No nic tutaj niestety nie powala z tych artefaktów. Ja to jestem taki, że ja to sobie wszystko zatrzymuję na razie i sobie, wiecie, tam gdzieś tam w przyszłości zobaczę, przeglądnę jeszcze, poulepszam, jakbym miał te jakieś, wiecie, no, no z tych setów to może, może i warta, warto, warto coś tam trzymać i używać tych, jak to się nazywa? No wiecie, co, co zmieniają statystyki, o to mi chodzi. Dobra, tu sobie zrobimy w następujący sposób, no bo to już fale, to nam zależy tak naprawdę, żeby jak, najszyb-, jak najszybciej tutaj y, damage wcisnąć, nawet tego helikata tutaj może nie powinienem dawać, yy, bo on naj, najszybszy z tych, tych wszystkich, także myślę, że jakbym puścił tutaj, tutaj tak naprawdę, no wiecie, no można tak, to dwie, dwie postacie bym puścił, pewnie by zrobiły to szybciej, no ale na rzecz takiego, że wybieram po prostu to zawsze jakoś tak automatycznie, nie wiem, czy też tak macie, jakoś automatycznie wrzucam piątkę i tyle. I tyle. I tyle. I tak to wygląda. Dobra, i tutaj zbieramy sobie te punkciki. Ja tak sobie zobaczyłem, słuchajcie, że za y, finish głównego bossa mamy tę stówkę, tak? Mamy stówkę i ja się zastanawiam, czy to jest nagroda, która będzie się zmieniać, czy która będzie stale, no bo to raczej nie jest jednorazówka. Yy, także no, no szansa po wyczyszczeniu tych punktów jest, gdzieś to tam było, czekajcie, wrócimy, wrócimy na, szybci-, na szybciochu, na szybciochu, bo to jest tutaj. O, i tutaj mamy ze wszystkich, słuchajcie, do zebrania, jak widzicie, stówkę, stówkę za niego, no czyli dwa takie, takie samoniki będziemy mogli tutaj zrobić. No dwa i pół procent na, na mityka to, słuchajcie, nawet tyle nie ma, jak jest podwójna szansa na primalach, no nie? Także nie byle co, nie byle co, nie byle co. Też mo-, mo-, motywuje, żeby, żeby tutaj działać.
Mm, dobra, czy ja planowałem po prostu tutaj skręcić, czy coś tu jest dla mnie interesującego, jest jakiś kurczak. Tutaj wydaje mi się, że to do questów będzie trzeba tak czy tak zrobić, bo widzicie, mamy tutaj, żeby wyczyścić dwanaście takich stage'y, które, które są, więc może ja tutaj zakręcę? Może ja tutaj zakręcę teraz, czy my mamy tutaj, no będziemy mieli z Meniterem, czy tutaj Husk ma jednego. No nic, no chyba, chyba zrobimy, co? Chyba zrobimy to. W takim razie yy, tak sobie myślę, że do, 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 do misji też weźmiemy jego, weźmiemy jego. Ten szkoda, bo jest nagi. Może tak, może tak zróbmy, żeby był, żeby było coś, no bo na damage'u nam zależy. Wiem, że z Miscreated już pobierałem jakieś, jakieś rzeczy, no bo z niego już no, no mało, mało już korzystam, no nie będę oszukiwał. Był to jeden z, zresztą z moich pierwszych epików i bardzo się z niego wtedy ucieszyłem, jak zobaczyłem wszystkie te oceny w ogóle na Spider, te tak samo, no ten shield przepotężny jest na Spiderze od Miscreated, także no świetny champion, jak się go trafi na początek. Chociaż teraz mam wrażenie, że przez to, że dają, dawali, tak, no bo mówię o Artaku, mówię o Wukongu, dawali tak dobre postacie na początek, że gdzieś człowiek, wiecie, że gdzieś te epiki tak zanikły, mam, mam wrażenie, chyba na, na początkowym etapie nawet. No ale gdzieś tam chyba później, to, to, to myślę, jak już się wymaksuje powiedzmy te, te, te legendy, podstawową postać, tą rare, którą się wybierze, czytaj K L-a, no to gdzieś już wtedy się myśli. I kolejne mamy mityczne czarmy. No i tak to wygląda. Dobra, wyczyściliśmy dwie, dwa, dwa, tu jest jeszcze jeden, słuchajcie, jeszcze jeden jest, no ale ja na razie skręcę tutaj, skręcę na tego bossa. Mamy tutaj kolejnego Spidera i ja tutaj zrobimy taki myk. Zobaczymy, czy to się uda. Wrzucimy dwie Cold Heart, wrzucimy Mifrale, a wrzucimy nawet, słuchajcie, mm, zapomniałem. Zapomniałem. Moja pierwsza Void Legenda i zap zapomnieć, jak się nazywa. No, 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 no. I Nitły, i Nitły. Widzicie, no musiałem sobie przypomnieć, musiałem sobie przypomnieć bez tego. Dobra, i wejdź, weźmy jeszcze ją do, do, do cleansów, albo może, może Lydię? No zobaczymy, zobaczymy z Lydią, może to pójdzie, pójdzie dość, dość szybko.
A, no tak, no widzicie, na auto one używają najpierw swojego, swojego A dwa. Także, no ale ja, ja tak jak mówię, to, to podejście znacie moje, podejście znacie moje, auto niech leci, mi tam, ja tam się na, natury, słuchajcie, nie biję z, z mistrzami świata w rankingu, także jakoś mi tutaj też yy, nie, nie zależy. No i Inituj kończy interes, kończy sprawkę i tym razem no tak, tak biedniej się wydaje, troszkę biedniej i znowu przewaga Sonika. Zobaczmy, czy przynajmniej tutaj, no niestety atak, procent, substaty nieciekawe. Tutaj mamy w ogóle rare, H P, crit damage, atak flat, accuracy i resist. Tutaj mamy speed. No, no nie powala, nie powala, niestety nie powalają na razie te, te sety. Jeszcze wczoraj też coś tam wyleciało lepsiejszego. O, tu już widzicie ograniczenia, tu będzie trzeba się wzmocnić jakieś postacie chyba. Co my tu mamy? Tu mamy... Mm, Night... Nie, to nie Revenanci. A i Spirit jeszcze jest, dlatego taka, takie są ograniczenia, tak, tak tutaj mało widzę u siebie. No dobrze, ale ja myślę, że co, że oni we trójkę by sobie nie dali rady? Zobaczmy. Zobaczmy. Ja myślę, że to na tyle potężni zawodnicy, że nie będą tutaj mieli większych problemów z tym, żeby wykończyć tą, tą sprawę. No tutaj możliwe, możliwe, że, że padnie nam Cri-, nie Crimson. Widzicie, czasami wylatują, wylatują nazwy postaci z głowy, ale tak naprawdę wierzę, że jakbym tutaj samego Teodora puścił, to sam Teodor by tutaj to wyklinsował, no ale Gnut przepotężna postać, także też trzeba go tu było umieścić. Widzicie, jak, jak, jak Decrease Turn Meterek nie siada, to jeszcze freeze, jeszcze kontrola. No coś wspaniałego. Gnut, to powiem wam, że jest... No, jak ja, jak ja uważałem, czekajcie, tak patrząc na fuzję, że, że co było wcześniej, no Pythona. Python uważam, że też jest, był mega, ale tak w porównaniu do Gnuta, który na, na P V E po prostu robi taką robotę, to jest coś niesamowitego, coś niesamowitego, no i ta, ta postać. To, to, to człowiek naprawdę jakby, jak wylosuje kopię do Gnuta, no to, no to się cieszy, Tyl-, tylko się może cieszyć tak naprawdę. No tutaj sporo heali, tam też y, sporo heali było od y, tego fa-, Father. O, tutaj dwie bomby. O, tu może być ciekawie, tu może być ciekawie, bo Gniszak zdążył. Zobaczymy, ile, ile nam jeszcze wezmą, bo tutaj widzicie, Gnut się wykłada. No tu mogą być jakieś pierwsze, pierwsze y, problemy, może tak zignorowałem tutaj tą, tą, tą falę i healę.
Mm, zaraz zobaczymy, czy sobie poradzi ten nasz piekielnie potężny zawodnik. No. No. Zobaczymy. Jeszcze tu jest Razelwark. Razelwark. Szczurki i Scabrius i tego gagatka nazwy nie znam, ale myślę, że tutaj górą okaże się Teodor. Tutaj no dłuższa, dłuższa sprawa z nimi była. Kitties, o, to, to, to nawet blisko nie, blisko nie byłem, słuchajcie. Dobrze, i tak się ma nasza taka pierwsza, można powiedzieć, przeprawa przez Cursed City, która została udokumentowana, tak? Następnie przeprawiamy się tutaj już jutro, myślę, przez, no nie myślę, tylko, tylko na pewno przed Dead Rise i zobaczymy, jak tutaj poziomy ulegną zmianie, tak? Tutaj mamy kolejny klucz, więc do niego gdzieś to będziemy, będziemy szli. Mamy osiem i tutaj bossów koło siebie trochę. Awaken też trzy stage. No więc to wszystko jutro. Dajcie znać właśnie teraz, możecie napisać, czy, czy wam się takie coś podobało, czy też nie, czy, czy... bo wiecie, no, to musi... Większa motywacja, większa motywacja jest zawsze, jak, jak komuś się podoba taka seria. I teraz sobie jeszcze na szczęście, słuchajcie, otworzymy dziesięć niebieskich. No jakoś tutaj nie zależy mi na tym, żeby je jakoś bardzo yy, zachowywać, a zawsze przy odrobinie szczęścia może stać się coś wspaniałego, tak? Może stać się coś wspaniałego. Royal Guard, Aczak, patrzcie ile epików. Niesamowite to jest, że wylatuje trzy epiki na dziesięć tak naprawdę przy szansie, która jest taka sama. A czasami jak się otwiera na podwójnej, to, to takich rzeczy nie ma. Także no, mo- można mówić o dużym szczęściu też, tak? Może trzeba się cieszyć. Może trzeba się cieszyć, Magnar, y, fajny epic. Właściwie trzy, jakby to, jakbym był początkowym graczem, to naprawdę trzy super epiki, więc naprawdę y, dobry, dobra dziesiątka. Dobra, to było na tyle ode mnie. Słuchajcie, jak się podobało, to zostawcie coś po sobie, jakiegoś lajkosa, komentosa, to już mówiłem o tym zbyt dużo, można powiedzieć. Jak chcecie się zatrzymać na dłużej, to subitu i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.